Witajcie moi drodzy, z tej strony Arkadiusz, a wy właśnie oglądacie recenzję cygara marki C A O z serii World i cygaro to reprezentuje linię Amazon Basin. I od razu powiem wam, że cygara te od początku, kiedy tylko pojawiły się na rynku w roku dwa tysiące czternastym, mają dopisek L E, czyli Limited Edition, co też wynika z bardzo ograniczonej dostępności głównego tytoniu wykorzystywanego we wkładce tych cygar, o czym powiem wam w dalszej części tej oto recenzji. Natomiast druga ciekawostka dotyczy samego formatu. Według producenta no, cygara te są zwijane tylko w formacie Toro, który ma pięćdziesiąt dwa w ringu oraz sześć cali długości. Dziwnym trafem trzymam w dłoniach Amazon Basin w formacie Rothschild, który ma cztery i pół cala długości oraz pięćdziesiąt w ringu, więc widać, producent chyba sam nie wie do końca, co zwija, albo po prostu na swojej głównej stronie nie chce mówić swoim głównym klientom, czyli Amerykanom, że jednak jest coś więcej niż tylko Toro i bardzo możliwe, że akurat ten format trafia tylko do europejskich klientów. Ten wyjątkowy tytoń stanowiący aż czterdzieści procent liści we wkładce nazywa się Braganza i uprawiany jest w Brazylii, w lasach deszczowych Amazonii i w dorzeczu Amazonki. Stąd też nazwa tej linii Amazon Basin. I tytoń ten ma być odmiany Arapiraca, czyli odmiany no, powszechnie uprawianej w Brazylii, więc co jest w tym tytoniu wyjątkowego? Dwie rzeczy. Po pierwsze, no tytoń ten jest uprawiany nie na farmach znajdujących się na otwartym terenie, tylko bezpośrednio w puszczy, gdzie raczej nie ma miejsca na uprawy, więc farmerzy wyszukują pomniejszych polan, gdzie jakkolwiek wpada światło słoneczne przez korony drzew i tam bardzo gęsto sadzą ten tytoń. Koniec końców plony z tego są niewielkie, a liście dosyć również mikrych rozmiarów, ale za to są ponoć przez to takie dosyć skoncentrowane smakowo. Natomiast druga rzecz, która ten tytoń Braganza wyróżnia, to sposób fermentacji. Czyli te liście odmiany Arapiraca następnie są bardzo gęsto układane po suszeniu i zawijane w formę takich cylindrów, które nazywają się carrots, jak podaje to producent na stronie, albo jak podaje to w swoim filmie promocyjnym, Z języka portugalskiego one noszą nazwę corda. I corda to jest właśnie taka marchewka, której wnętrze stanowi tytoń zwinięty w tuby, a następnie bardzo gęsto owinięty liną i zabezpieczony najprawdopodobniej albo liśćmi palmy zwyczajnej, której nie brak w tamtym regionie, albo korą jakiegoś drzewa. I tytoń ten w takiej formie dojrzewa i w takiej formie jest też transportowany z tych mikroplantacji znajdujących się w Puszczy Amazońskiej bezpośrednio do miejsca zwinięcia. Cygara te natomiast są zwijane w Nikaragui w fabryce S T G Esteli, należącej do Scandinavian Tobacco Group i która też kiedyś należała do rodziny Ozgener, tej, która stworzyła markę C A O i od której Scandinavian Tobacco Group, a właściwie to General Cigar Company należące do Scandinavian Tobacco Group, wykupiło kiedyś właśnie tę markę. Natomiast co do naszej limitowanej produkcji, ta wygląda też dosyć ciekawie. Pierwotnie w roku dwa tysiące czternastym, kiedy te cygara wyszły, no i szesnastym jest ten rok, w którym pojawiła się kolejna edycja tych cygar, no bo co trzy lata mają być te tytonie zbierane. Kolejna natomiast edycja Amazon Basin została wypuszczona dopiero w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, co mogło oczywiście wynikać no, z problemów z dostępnością tych tytoni, wywołanych między innymi przez ogólnoświatowe obostrzenia. No ale zabrakło tutaj wersji dwa tysiące osiemnaście. Następnie cygara te pojawiły się z kolejną edycją w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. No i teraz tak na logikę idąc, w dwa tysiące dwudziestym szóstym znowu powinny zostać wypuszczone kolejne te cygara. Jednak to nie ma miejsca, bo zostały one wypuszczone już w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, czyli chyba no, producentowi opłaca się nieco zagęścić produkcję, widać jest w tym dobry biznes. Ale to też nie jest tak, że między tym rokiem dwa tysiące szesnastym a dwa tysiące dwudziestym drugim tych cygar nie było. Nie, one były, ale akurat nie Amazon Basin. Tylko w roku dwa tysiące siedemnastym, a następnie dziewiętnastym pojawili się bracia tych oto cygar. Bracia, którzy również mieli dopisek Amazon, tyle że w dwa tysiące siedemnastym ci dwaj bracia nazywali się Anaconda oraz Fuma M. Corda, natomiast w dwa tysiące dziewiętnastym czwarty, w sumie trzeci z braci, a czwarty z rodzeństwa, zyskał taki dopisek jak Orellano. I wszystkie tamte cygara no również miały w środku ten tytoń Braganza, natomiast miały one w ogóle inne mieszanki w porównaniu do pierwowzoru i każde z tamtych cygar się różniło. Nawet swoje pierścienie, w tym przypadku no nie są to pierścienie papierowe, mają być to liście tytoniu zawinięte w taką linę. One też miały w ogóle inny układ, co pozwalało w sumie wyróżnić te cygara. Co prawda nie obcowałem nigdy z tamtymi innymi cygarami z tej takiej podserii Amazon, ale patrząc na zdjęcia, to powiem wam, że one wyglądały tak samo i gdyby nie jakaś zmiana układu tych linek tytoniowych, to ciężko byłoby te cygara odróżnić. A co do tych akurat cygar, jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim pojawiła się taka edycja Extra Anejo, która była dodatkowo sezonowana po zwinięciu. I czytając recenzję, okazało się, że to dodatkowe sezonowanie wcale tych cygar najprawdopodobniej nie wygładza, tylko sprawia, że wręcz one wytracają z czasem swój smak, więc ponoć najlepiej palić je na świeżo. Tak też się nieco dowiedziałem. A co do naszego bohatera, no bo już teraz czas do niego przejść. Cygaro to owinięte jest liściem Ecuadorian Sumatra. Jeżeli natomiast teraz zaczynacie się zastanawiać, jakim cudem to jest Ecuadorian Sumatra, bo jest jakiś taki zaciemny, to dopowiem Wam, że cygara te pochodzą z samego szczytu rośliny. Tym samym zostały dosyć mocno smagnięte promieniami słonecznymi, no i przez to są też ciemniejsze. Nie jest to takie typowe Maduro, w każdym razie nic mi wiadomo, żeby do Maduro były one fermentowane. Binder, czyli nasz zawijacz, to liść z Nikaragui, a filler stanowią w czterdziestu procentach, co już Wam mówiłem, te tytonie Braganza, a reszta to tytonie pochodzące z Dominikany oraz z Kolumbii. I przechodząc do wyglądu tego cygara, muszę Wam powiedzieć, że trochę obawiam się, jeżeli idzie o ciąg, gdyż ta taka linka z tego tytoniu jest tutaj bardzo mocno zawinięta. Do tego stopnia, że kiedy bym ją zdjął, to będzie tutaj na pewno wgniecenie, a ta część zamieni się cygara dosłownie w główkę. Także mam nadzieję, że no, Torcedores wiedzą, co robili i to po prostu ma tak właśnie rustykalnie wyglądać, ale koniec końców technicznie cygaro będzie wspaniałe. Natomiast do tej techniczności i tej takiej dzikości w cygarze, no w ogóle widać ją w całym tym egzemplarzu. Nie jest on na pewno idealnie okrągły, są miejsca, gdzie są też jakieś wgniecenia, zgrubienia i tu znów powtórzę, mam nadzieję, że nie wpłynie to w żaden sposób na technikalia, bo Torcedores wiedzą, co robią. Co do natomiast wykończenia kapturka, no ten też wygląda dosyć średnio. Ten tytoń Braganza jest natomiast innego koloru niż reszta wkładki, ale jest on też nieco przesunięty na bok.
Więc tu znów powtórzę, mamy nadzieję, że nie będzie to wpływało na jakieś problemy ze spalaniem, aczkolwiek pokładam naprawdę dużo nadzieję w tym cygarze. A to, co też nieco nakręca mnie do spróbowania tych cygar, to powiem Wam jego zapach. Kiedy wyciągnąłem to cygaro z humidora, a wyciągam tak na dwie trzy godziny przed paleniem, żeby nieco oddało jakiś tam nadmiar ewentualnej wilgotności, i wyjąłem to cygaro z celofanu, zapach był wyczuwalny, myślę, na, na metr. Kiedy machałem tym cygarem tak sobie, jak różdżką Harry Potter, to cygaro roztaczało niezwykle intensywny zapach. I powiem Wam, że o ile ten Ecuadorian Sumatra da się wyczuć nieco jego zapach, jest on taki trochę piaszczysto, bym powiedział orzechowy, tak głównie cały zapach cygara dominuje ten zapewne tytoń Braganza, który, który był właśnie fermentowany bardzo ciasno i koniec końców zamienił się nieco w taką papkę, bo on zmienia trochę swoją konsystencję i ma on właśnie nadawać takich bardzo owocowych aromatów i całe cygaro tym pachnie. Ono po prostu pachnie jak taki deser owocowy. Kandyzowane owoce, bym powiedział nawet jakieś takie oblepione miodem, do tego jakieś orzechy w miodzie. W ogóle czuć tutaj czekoladki, dosłownie czekoladki wiśniowe jednej ze znanych marek. No ten miks zapachowy jest po prostu przepiękny. I opowiadając Wam o tym, aż mi napłynęła ślina do ust, więc jak najszybciej otworzę to cygaro, żeby się tutaj nie zafaflunić i je odpalę, a cygaro otworzę dwuostrzową obcinarką Xikar. Aczkolwiek powiem Wam, że zastanawiałem się, czy nie użyć do tego wyżynarki, ale chyba obcinarka będzie tutaj najlepszym wyborem. Cygaro otworzyłem bez żadnych problemów, co prawda może nie idealnie równo, ale nadal bez żadnych problemów. I powiem Wam, że w momencie, w którym ten kapturek mi odskoczył, to cygaro zaczęło roztaczać teraz już od tej strony ten cudowny, owocowo-czekoladowo wędzony zapach. No nie mogę się doczekać degustacji, no ale zanim to się stanie, jeszcze dobrze sprawdzić w ogóle ciąg tego cygara. Co też zauważyłem, ta główka jest w ogóle bardzo, ale to bardzo zbita. No, ten ciąg jest na razie na takie trzy z plusem na możliwe sześć, aczkolwiek istnieje tu jeszcze, jak widzę, szansa na przycięcie jakiegoś plasterka, jak będzie taka potrzeba, więc zapewne zrobię to w trakcie tej degustacji. No a te Część właściwą już czas zacząć od rozgrzania stopy tego cygara. Po zużyciu około połowy zbiorniczka gazu w zapalniczce w końcu to cygaro jakoś złapało żar. Nawet wziąłem kilka takich kontrolnych pufnięć, żeby całość się rozkręciła. I okazało się, że ta początkowo piękna linia spalania gdzieś trochę zaczęła się zakrzywiać, ale wynika to najprawdopodobniej z problemów z ściągiem i z tego, że dym nierówno idzie przez całe cygaro albo idzie jakąś przestrzenią znajdującą się gdzieś z tej strony. I skąd to wiem? Dym jest obecnie taki bardzo skoncentrowany i dosyć charakterystyczny, jeżeli idzie właśnie o tę jego koncentrację dla przytkanych cygar. I to przytkanie też yy, sprawia, że pojawiają mi się tutaj takie ciemniejsze punkty, czyli osadza mi się smoła z dymu. Tak więc na pewno czeka mnie poprawka i obcięcie jeszcze plasterka, co już zrobię poza kamerą. Co do natomiast samych smaków, cygaro na tę chwilę ma hmm, taki nieco herbaciano-owocowy posmak. Do tego bym powiedział, że znajduje się tutaj odrobinka tak dla przełamania ziarenek jasno upalonej kawy, a także nieco pikantności, ale nie takiej uderzającej, rozlewającej się bardzo mocno i takiej dominującej całość na finiszu, tylko ten finisz ma taką bardzo delikatną, bym powiedział nawet chrupką pikantność. Nie wiem, czy tworzę właśnie teraz terminy, ale tak mogę to nazwać. Po wzięciu pufnięcia widzę też, że coraz większe nierówności tu się pojawiają w spalaniu. E, także tak, ja obetnę sobie plasterek i wrócę do Was w tercji pierwszej po dwudziestu pięciu minutach spokojnego palenia i powiem Wam, że wyhodowałem piękny, zwarty, jak mi się wydawało, popiół na około trzy centymetry długości. Natomiast zanim w ogóle powiedziałem pierwsze zdanie w tym ujęciu, popiół ten odleciał mi i rozpadł się na drobne na moich spodniach, a także na fotelu, więc mam tutaj totalny bałagan, ale całe szczęście na podorędziu mam odkurzacz, także całość zaraz ogarnę. Przy okazji, jak ten popiół odleciał, też nieco przedmuchałem to cygaro, co sprawiło, że to też odrobinę się wyrównało, jeżeli idzie o linię spalania. Akurat ten egzemplarz jakoś idealnie jak od linijki się nie spala, ale też większych krzywin tutaj nie ma.
Co do moich problemów z ciągiem, o których Wam mówiłem, dokonałem tutaj korekty cięcia, więc obciąłem kolejny plasterek, a także uwolniłem cygaro z tej tytoniowej lianki. Jak widzicie, jest tutaj no, wgłębienie i to też może powodować te problemy z ciągiem, ale na pewno to pozbycie się kawałeczka cygara sprawiło, że już tutaj jest lepiej. Cygaro cały czas też całkiem nieźle dymi, ale zarazem dym ten ładnie pachnie, więc całkiem sympatycznie siedzi mi się tutaj w tej chmurze, której może nie do końca Wy jesteście w stanie zauważyć, ale ona tutaj jak najbardziej się unosi. Co do smaków, no bo te są najważniejsze. W dymie tym wyczuwam w szczególności taką dominację właśnie owocowo-herbacianą bądź jakąś taką ziołową, ale nie jest to taka herbata czy zioła charakterystyczne dla cygar meksykańskich. Nie, ten miks bardziej przypomina taki miks właśnie czerwonych owoców z jakąś taką czerwoną herbatą. No jest to dosyć ciekawe. W szczególności właśnie te takie herbaciano-owocowe aromaty wyczuwam, kiedy wypuszczam dym nosem. Wypuszczając tylko ustami, tutaj ta wyczuwalność jest mniejsza. Za to puszczając dym tak powiedzmy prosto, bez większego użycia nosa, wyczuwam cały czas tę taką pikantność, tę taką pieprzność, która gdzieś tam sobie z tyłu gra, ale to też jest taka pieprzność bardziej ziołowa. Do tego nieco powiedziałbym jest tutaj jakichś orzechów, bym powiedział miks, na pewno nie migdałów, ale jakichś takich orzechów włoskich z orzechami laskowymi, ale one są tutaj dosyć wycofane, do tego wyczuwam nieco przyjemnej tytoniowej nuty, a także mam wrażenie, że cały czas gdzieś tutaj nieco majaczą takie ziarenka delikatnie upalonej kawy. Natomiast i tak cygaro to najciekawsze jest, kiedy właśnie wypuszcza się ten dym nosem bądź ustami i nosem, wtedy jest najpełniejsze, a wypuszczając naraz ustami i nosem, wyłapuję poza tą herbacianością, owocowością taką dawkę jakichś przypraw korzennych. Jak najbardziej tu się to przewija. Nawet bym powiedział, że może jest tu taka szczypta suszonego korzenia imbiru. Cygaro jest generalnie całkiem fajne, może nie tak mocno zaskakujące, jak się spodziewałem, ale na pewno jest inne i też zarazem jest mniej herbaciane niż La Aurora A D N, czyli cygaro, w którym znajduje się tytoń Andullo, będący dominikańskim odpowiednikiem tego brazylijskiego Braganza. Także ta herbacianość na pewno jest level niżej niż tam, więc tamto cygaro pozostaje najbardziej herbacianym cygarem ever, ale to tę taką przyjemną herbacianość jak najbardziej w sobie ma i powiem Wam, że akurat to mi się w tym podoba. A czy podobać mi się też będzie w tercji drugiej po pięćdziesięciu pięciu minutach bardzo spokojnej degustacji? I ta spokojna degustacja nie wynika z tego, że cygaro jest tak oszałamiające, że po prostu nie chce się z nim rozstać i palę je tak powoli, a wynika to właśnie z tych technikaliów i tej pewnej takiej ciasnoty w tym ciągu, więc jak biorę kilka pufnięć nieco szybciej, to cygaro bardzo szybko mi się rozgrzewa i robi się nieprzyjemne, dlatego też je tak palę nieco na granicy zgaśnięcia, z czego też mogą między innymi wynikać te problemy ze spalaniem. Jak widzicie, no, linia żaru jest bardzo poząbkowana, ale też jakoś nie równam tego cygara zapalniczką, co ma być, to będzie. Popiół jest taki biały z nieco żółtym odbarwieniem, że tak to nazwę. Widać też szare prześwity. Trzyma się on całkiem nieźle, ale nauczony tym, co zrobiło mi cygaro w tercji pierwszej, wezmę sobie pufnięcie nad popielnicą. I co do smaków, które wyczuwam. Powiem Wam, że nieco się zmieniły. Co prawda ta taka herbacianość nadal tutaj występuje. Nadal występuje pewna dawka owoców, ale zacząłem też wyczuwać nutę ewidentnie anyżu. Nie jest ona dominująca, ale powiedziałbym, że jest tak na drugim poziomie. Jest, jest, na pewno nie jest głównym bohaterem, ale jest tym jakimś tam bohaterem pobocznym, który tutaj dosyć często się pojawia. Do tego też na finiszu wyczuwam taką delikatną ziołowość, ale idącą w kierunku teraz bardziej jakiegoś eukaliptusa, jakiejś takiej mięty. Przypomina mi to trochę cukierki, które ostatnio ciućkam eukaliptusowe. I nawet jest tutaj taka delikatna właśnie dawka takiej cukierkowej słodyczy. Do tego też wyczuwam nieco drewna, a także czegoś, co przypomina mi teraz takie dojrzałe orzechy włoskie. Kiedy nawet pufnę nieco więcej, to te orzechy zamieniają się w takie dosyć dojrzałe orzechy i cygaro robi się nieco goryczkowe, więc no tak czy siak muszę palić je cały czas bardzo powoli. Jeżeli miałbym teraz to cygaro oceniać, to powiem Wam, że dałbym mu pewnie szkolną czwóreczkę z niewielkim plusem, ale wierzę, że jeszcze coś się tutaj rozkręci w tercji trzeciej, w której na pewno jestem zaskoczony kolejną ewolucją tego cygara, więc ono zmienia się z każdą tercją, a tercja trzecia jest najbardziej wytrawna ze wszystkich.
Obecnie dominują tutaj smaki tytoniu, dobrego tytoniu, wymieszanego ze skórzaną nutą, z mocą, ale to dosłownie mocą takich dojrzałych migdałów kalifornijskich. Do tego wyczuwam nieco takiego suchego drewna, odrobinę pikantności, która pojawiała się w tercji pierwszej, jak i drugiej, natomiast ta jest zbliżona do tego startu. A także wyczuwam niewielką, ale to bardzo niewielką dawkę gorzkiej czekolady. Ona akurat znajduje się gdzieś tam z tyłu w tych wszystkich smaków, stanowi takie tło, natomiast sam finish obecnie jest taki migdałowo-pikantny. No jest ciekawie. Co natomiast nie było ciekawe, no bo tu już płynnie przejdę do podsumowania, to na pewno te technikalia tego cygara. Doczytywałem w różnych recenzjach, że no niestety chyba jeżeli idzie o C A O Amazon Basin, no nie ma idealnych sztuk i bardzo często recenzenci wymieniali, że cygara te potrafią palić się w cały świat. Widać taki urok tych cygar, mają być one takie dzikie. Koniec końców obciąłem finalnie przez całą degustację aż dwa plasterki, bo niestety ze względu na ten przyciasnawy ciąg dosyć szybko zaczynała się tutaj odkładać smoła i obecnie to też ma miejsce. Cygaro przedmuchiwałem dwukrotnie, kiedy zaczynało się robić właśnie takie smolasto-popielaste. Natomiast sam popiół no, dwukrotnie też już mnie zaskoczył i wylądował na moich spodniach, ale ciort z tym. Cieszy mnie generalnie obcowanie z tym cygarem i to, że miałem w ogóle możliwość go spróbowania. Mam jeszcze jedną sztukę w humidorze, więc w przyszłości na pewno już poza kamerą będę to cygaro degustował, ale póki co niech sobie poleżakuje. Jestem ciekaw, czy rzeczywiście z czasem wytraci te smaki, tak jak pisali recenzenci. To cygaro na pewno jest dosyć świeżej dostawy, więc tutaj mam pełnię tych smaków. A jeżeli miałbym tę dzisiejszą degustację, tę obecną, którą właśnie oglądacie, podsumować, to wystawiam całości, mimo tych problemów technicznych, szkolną czwóreczkę z plusem, bo jest to dla mnie po prostu dobre cygaro plus. Na piąteczkę jeszcze trochę brakuje, ale fajnie spędziłem z nim czas. Natomiast dla tych, którzy gdzieś tam dopiero zaczynają tę swoją cygarową przygodę i chcieliby po te cygara sięgnąć, ostrzegam. O ile ta budowa jest średnia do pełnej, ale jednak bardziej na średnim poziomie, bo tych smaków jest całkiem sporo, ale one nie są takie mega intensywne, tak no ta moc jednak poszła szczególnie w trzeciej tercji w kierunku tej pełnej. Więc jedząc trzy godziny temu taką można powiedzieć, średnio obfitą kolację, no niestety zaczynam odczuwać trochę mrowienie w palcach i nieco mi się tam kotuje w żołądku. Tak więc to cygaro zawiera całkiem sporo nikotyny i na to uważajcie, zjedzcie dobrze przed degustacją i na pewno bądźcie wypoczęci. I tymi słowami mogę zakończyć tę właściwą część degustacyjną. Jeżeli ktoś z Was poszukiwałby tych cygar, udało mi się je nabyć w promocji za czterdzieści chyba cztery czy czterdzieści pięć złotych. Standardowo jest to pięćdziesiąt pięć złotych obecnie za sztukę. I myślę, że jeżeli miałbym zapłacić tyle za to cygaro, to przy obecnych cenach po prostu tyle jest warte. Dziękuję, że byliście ze mną, dziękuję, że dotrwaliście do końca. Jeżeli podobało Wam się to, co robię, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subujecie tego kanału, wtedy będziecie mieli informacje o nowościach, które też się tutaj pojawiają, o trwających premierach. Te najczęściej mają miejsce w soboty około dziesiątej trzydzieści rano, ale też czasami wrzucam jakieś treści w środku tygodnia, środa wieczór, także też wyglądajcie, doglądajcie. Jeżeli macie ochotę dołączyć do grona moich patronów, zróbcie to. Jeżeli macie ochotę poczytać, co tam się dzieje u mnie w socialach, to także to zróbcie. Wszystkie linki macie w opisie pod filmem. A jeżeli też mieliście styczność z tymi cygarami, koniecznie dajcie mi znać, jak wy je oceniacie i jeżeli paliliście wyleżakowane sztuki, to podzielcie się w komentarzach swoimi spostrzeżeniami, czy rzeczywiście one z czasem wytracają swój smak, bądź jakoś przesadnie się wygładzają. Recenzował dla Was wasz ulubiony cygarowy vloger Arkadiusz. Na razie.